Naprawdę to zrobiłaś? Ścięłaś włosy? A nie było ci szkoda? Jak długo podejmowałaś decyzję? Ale dlaczego? Przecież one były takie ładne. Cześć, ja jestem wlosingola i dzisiaj odpowiem na pytania, na które wiele z Was czeka. Ścięłam 35 cm zdrowych włosów. Zacznę od tego, że powodów mam sporo, ponieważ tak naprawdę możemy podzielić je na trzy grupy, z czego każda grupa jeszcze będzie miała dodatkowo kilka podpunktów. I zacznę od razu od pierwszego argumentu, jakim jest atrakcyjność. One po prostu przestały mi się podobać. Taka jest prawda. Przez dłuższy czas ja po prostu nie zwracałam uwagi na to, jak one wyglądają, ale w którymś momencie w końcu zaczęły mnie one przytłaczać. Ciągły ten przyklap, ciągłe tutaj na dole obciążenie. To po prostu nie było dla mnie już. Ja czułam po prostu, że mogę wyglądać lepiej w krótszych włosach z grzywką, żeby tutaj się po prostu coś działo, bo na tych długich włosach nie działo się już zupełnie nic. One sobie po prostu były i w którymś momencie odejmowały mi moją pewność siebie. Już od dłuższego czasu nie mogłam uzyskać żadnej objętości na tych włosach. One były przyklapnięte i u góry, i na dole, i o ile u góry jeszcze można zrozumieć, ponieważ one były po prostu już ciężkie, metr włosów to jest naprawdę sporo, to na dole niestety one były już tak zdrowe. Ja wiem, jak to brzmi, naprawdę wiem, jak to brzmi, natomiast naprawdę one były tak zdrowe, że co bym nie zrobiła, po prostu były wygładzone, żadne humektanty już sobie nie dawały rady, nie mogłam uzyskać żadnej objętości. Kolejnym podpunktem z argumentu wygląd jest brak możliwości. Fale, jakieś koki, jakieś fryzury, to w ogóle nie miało tutaj racji bytu. Nic mi się nie trzymało, a jeśli już trzymało, to maksymalnie pół godziny. Po tym czasie wszystko się rozwalało, fale się nie trzymały, koki to w ogóle nie mogłam spiąć klamrą, w ogóle o klamrze to nie było mowy. Nie było w ogóle czegoś takiego w moim słowniku jak klamra. Teraz klamrę noszę bardzo często. Kolejnym i chyba najważniejszym argumentem jest pielęgnacja. Ja od jakiegoś czasu przestałam w ogóle olejować włosy, bo każde olejowanie kończyło się ze strączkami, kończyło się ze źle zemulgowanym olejem. Te włosy były jeszcze bardziej przyklapnięte, a ja tak naprawdę pielęgnację, włosomaniactwo zaczęłam właśnie od olejowania. To sprawiało mi taką radość olejowanie, to jakie efekty ja widziałam. Teraz nie mogłam już tak naprawdę żadnej maski dłużej przetrzymać, nie mogłam robić właśnie olejowania, nie mogłam nic dociążającego robić, gdzie zaczynając to sprawiało mi ogromną radość właśnie szukanie jak najbardziej dociążającej odżywki, Szukanie jakichś sposobów, by wygładzić te włosy, u mnie nie było już czegoś takiego. Tak naprawdę od pół roku ciągle te włosy wyglądały dobrze, były zdrowe, były zadbane i czegokolwiek nie użyłam, one po prostu wyglądały dobrze. Wiecie, że ja dużo testuję. Oczywiście testuję, bo chcę, ale czasem już nawet nie chciało mi się testować, bo czego bym nie użyła, to te włosy wyglądały dobrze. Jak ja mam Wam dawać recenzje jakiekolwiek, gdzie czego nie użyłam, to po prostu wychodziło dobrze. Zawsze była tafla, zawsze był ten błysk, zawsze było wszystko wygładzone, piękne, idealne. No nie na tym rzecz polega. Ja naprawdę chciałabym testować i patrzeć, okej, to się sprawdziło, a to się nie sprawdziło. Tutaj mam większy puch, tu mam mniejszy puch. Więc w końcu przestałam w ogóle odczuwać przyjemność sama dla siebie z pielęgnacji, ale również z pielęgnacji dla testów, dla Was. I trzecim, ostatnim już argumentem jest funkcjonowanie. No jak możecie się domyślać, włosy metrowe nie są łatwe w funkcjonowaniu, w szczególności teraz, gdzie idzie zima, szaliki, czapki, kurtki, one po prostu mi tak już zaczęły przeszkadzać, że ja nie wiedziałam już, co mam z nimi robić i ciągle tak naprawdę one były związane. Torebka, plecak, cokolwiek tutaj w obrębie ramion, no to włosy były po prostu przyciśnięte. Przyciśnięte, ja musiałam je wyjmować i teraz z taką długością wyjęcie to jest raz. A wcześniej, jak one były do pasa, to te wyjmowanie to wyglądało hop, ciągnę, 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 te włosy wyjmuję i one dalej są tam i dalej muszę je wyciągać. Wiele razy miałam nawet taką sytuację, że w autobusie po prostu ktoś trzymał rurki i czułam, że trzyma też moje włosy, bo one po prostu były wszędzie, a ja już nie miałam nad nimi takiej kontroli, jak teraz mam, że one są krótkie, są wygodne, są lekkie. Także podsumowując, dlaczego to zrobiłam, tutaj macie właśnie te trzy argumenty, ale była taka jedna sytuacja, która zadecydowała o tym, dlaczego to zrobiłam i jak długo się zastanawiałam. Bo to może być zaskakujące dla Was, ale podjęcie decyzji trwało u mnie 2 dni. 2 dni się zastanawiałam, tak naprawdę któregoś razu po prostu wpadłam na to, że nie ścinam i 2 dni się zastanawiałam, po czym poszłam do fryzjera się zapisać na ścięcie. I chyba takim punktem kulminacyjnym był u mnie test maski nocnej od Anwen do włosów średnioporowatych. Nałożyłam ją na noc, bo stwierdziłam, że skoro nie olejowanie, to może taka maska. I co? Rano wstaję, myję głowę dwa razy, dwa razy umyłam głowę, tak jak zawsze.
Nałożyłam odżywkę niezbyt dociążającą, ale te strączki i tak, i tak się pojawiły. Włosy były przeciążone, one już po prostu miały dosyć emolientów. One były na tyle zdrowe, że nie potrzebowały po prostu niczego. I to by było w zasadzie tyle, jeśli chodzi o temat włosów, dlaczego je ścięłam. Mam nadzieję, że ta odpowiedź moja Was usatysfakcjonowała i już wszystko jest dla Was jasne. Dopytujecie mnie też, co dalej, co z włosami, czy będę teraz zapuszczać, czy żałuję, czy będę hennować, ale to zostawię sobie na kolejny film, także zostańcie ze mną, zasubskrybujcie kanał i widzimy się już niebawem. Pa!